Hej Wam, tu Adrianna z kanału True Beauty is Internal, a dzisiaj porozmawiamy sobie o 8 gwiazdach, które radykalnie zmieniły swój wygląd. I 5 gwiazd będą to gwiazdy, które zmieniły swój wygląd na co dzień, a 3 gwiazdy będą to gwiazdy, które całkowicie zmieniły się do filmu. Ale pamiętajcie, żeby oglądać do końca, ponieważ na końcu czeka na Was fantastyczny konkurs i do wygrania są perfumy z Playboya, zarówno perfumy dla pań, jak i perfumy dla chłopców. Więc zaczynamy. Pierwsza gwiazda i to gwiazda z naszego rodzinnego podwórka jest to Doda. I ja wiem, że Dodę można nienawidzić, można ją kochać, można lubić jej muzykę, można nie lubić. Nie o tym tutaj rozmawiamy, rozmawiamy o stylu. I jak pamiętacie, na początku kariery styl Dody był taki bardzo kiczowaty, było dużo białych kozaczków, jakichś mini spódniczek, świecących krótkich bluzeczek, natomiast teraz styl Dody radykalnie się zmienił i jak dla mnie teraz jest to absolutnie zmiana na plus. Kolejna gwiazda, o której chciałabym Wam powiedzieć, to Ariana. I jak wiecie, styl Ariany całkowicie się zmienił, zarówno pod względem tego, jak się ubiera i tego, jak wygląda, ale najbardziej zastanawiały mnie włosy Ariany, bo wcześniej Ariana miała takie włosy jak każda dziewczyna, raczej takie rzadkie, nie było tam nic cudownego w tych włosach, do tego były pomalowane na taki rudy, czerwony odcień, ponieważ Ariana występowała w serialu i właśnie do tego serialu malowała włosy na taki rudawy kolor. I teraz włosy Ariany całkowicie się zmieniły, ona ma po prostu burzę, falę tych włosów, jest tych włosów więcej niż jej. I zastanawiało mnie, co się stało, że ona ma tyle tych włosów, z włosów, których prawie w ogóle nie było, teraz ma ich aż tak dużo. I wyszukałam informacje i Ariana w jednym z wywiadów powiedziała, że przez to, że do tego serialu musiała farbować włosy co tydzień, jej naturalne włosy po prostu się wykruszyły i zaczęła nosić peruki i treski. Bardzo mi się podoba to, że to przyznała, że nie wymyślała jak niektóre gwiazdy, że o, to taka cudowna wcierka spowodowała, że mam tyle włosów. Nie, po prostu powiedziała wprost, że włosy jej się wykruszyły, musi nosić te treski i do tego zażartowała, że ma na głowie więcej włosów niż wszystkie drag queen razem wzięte. Kolejna gwiazda, która wzbudza ogromne kontrowersje, jest to Miley Cyrus i ja bardzo lubię Miley, nie przeszkadza mi to, jak wygląda, po prostu bardzo lubię jej muzykę, ale podzieliłam styl Miley na takie 3 etapy i pierwszy etap jest to jej styl, kiedy występowała w serialu Hannah Montana i jak wiecie, ona wtedy była kreowana na taką dziecięcą gwiazdę popu, była taka słodka, miała długie blond włosy. Później jej styl całkowicie się zmienił po wydaniu płyty Banglish, ona zaczęła się ubierać tak bardzo wyzywająco, ogoliła włosy, miała świetną fryzurę. Ja bardzo, bardzo kochałam ten jej styl, moim zdaniem wyglądała w nim świetnie. Jeżeli śledzicie karierę Miley, to może pamiętacie taką piosenkę jak 23 i ona prezentowała tam taki styl glam rapu i moim zdaniem cudownie w nim wyglądała. Ale później przyszła kolejna płyta Miley Cyrus and Her Dead Petz.
I wtedy jej styl <laughs> znów całkowicie się zmienił. I teraz styl Miley jest taki, przepraszam za wyrażenie, ale trochę menelski. Kiedy był prowadzony wywiad z jej tatą, on przyznał, że przez to, że Miley od bardzo młodych lat była w telewizji, Disney kreował ją właśnie na taką słodką gwiazdę, ona musiała nosić peruki, tony makijażu, przyczepiane rzęsy, po prostu znienawidziła ten świat kosmetyczny i dlatego teraz wygląda tak trochę menelsko. Natomiast mi to całkowicie nie przeszkadza i nadal bardzo lubię jej muzykę. Jeżeli mówimy o zmianach gwiazd, to nie możemy zapomnieć o Kylie Jenner, która zmieniła się poprzez to, że powiększyła sobie usta, jakkolwiek to dziwnie nie brzmi. I te usta wzbudzają bardzo dużą kontrowersję, bo niektórzy mówią, że ona ma tam wstrzyknięty kwas, inni mówią, że ma może jakąś operację, która naciąga jej te usta, inni mówią, że to są jakieś implanty. Nie wiem, ja się nie znam, natomiast chciałabym Wam powiedzieć, że moim zdaniem jest to zmiana na plus, ale jestem bardzo ciekawa, co Wy myślicie o tej zmianie. I też podoba mi się to, że Kylie wyszła teraz z serią swoich własnych kosmetyków, są te słynne pomadki, cienie i jak dla mnie zmiana na plus. I ostatnią gwiazdą z tej kategorii, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest Lindsay Lohan. I niestety, jeżeli chodzi o Lindsay, to jej zmiana jest absolutnie na minus. Ale jak to się zaczęło? Lindsay zaczęła być bardzo popularna już jako młoda dziewczynka. Ona występowała w wielu filmach, wielu hitowych filmach, wystąpiła w takim filmie jak Wredne dziewczyny, grała w nich główną rolę i niestety nie udźwignęła tego ciężaru sławy. Rozpoczęła się anoreksja, alkoholizm, narkotyki. No i niestety to zahamowało jej rozwój kariery, a bardzo szkoda, ponieważ ją bardzo kochałam i bardzo kochałam ją w filmie Wredne dziewczyny i jeżeli jesteście fanami Wrednych dziewczyn, to piątka z Wami. I teraz przechodzimy do trzech gwiazd, które radykalnie zmieniły się do filmu. I pierwsza z gwiazd to Matthew McConaughey, który zmienił się do filmu Witaj w klubie, za którego na szczęście dostał Oscara. I Matthew z takiego bożyszcza nastolatek, mężczyzny takiego całego umieśnionego, na plaży, wysmarowanego olejkiem, zmienił się w takiego wychudzonego narkomana. I bardzo cieszę się, że dostał Oscara za tą rolę, bo naprawdę bardzo się do niej poświęcił. I trzymałam za niego kciuki i bardzo się cieszę z jego szczęścia. Kolejną osobą, która całkowicie zmieniła się do roli, jest Anne Hathaway, która grała w musicalu Nędznicy. I czytałam wywiad z Anne, która mówiła o tym, że kiedy przygotowywała się do tej roli, chciała się wprowadzić w taki stan depresji i przesiadywała cały dzień w pokoju, nie pozwalała swojemu mężowi jej zobaczyć, ponieważ uważała, że jeżeli będzie go widziała, a to jest jej szczęście, to po prostu będzie się uśmiechała, a ona musi być wprowadzona w taki głęboki stan depresji. I również na szczęście dostała za tą rolę Oscara. I ostatnią gwiazdą na mojej liście, która całkowicie zmieniła się do filmu, jest Charlize Theron, która zmieniła się do filmu Monster.
I z pięknej, zgrabnej kobiety stała się właśnie takim tytułowym monsterem, tytułowym potworem. I na szczęście również za tą rolę otrzymała Oscara. A teraz przechodzimy do najfajniejszej części tego filmu, czyli do konkursu. I do rozdania mam 3 opakowania perfum dla kobiet i 3 dla mężczyzn. Są to perfumy z firmy Playboy. Dla kobiet jest to Queen of Game, dla mężczyzn King of Game. I co wystarczy zrobić, żeby je wygrać? Wystarczy, że zasubskrybujecie kanał, zostawicie kciuka w górę oraz odpowiecie na pytanie: siedzicie w autobusie, naprzeciwko Was siedzi przystojny mężczyzna albo piękna kobieta i jak zwrócicie na nią albo na niego Waszą uwagę? Na Wasze ciekawe odpowiedzi czekam 2 października. Trzymam za Was wszystkich kciuki, życzę Wam wszystkim powodzenia i do zobaczenia. Pa, pa!